Wspaniałym przedstawieniem, wspólnym tańcem i śpiewem najmłodsi przywitali wiosnę. Maluchy z przedszkola miejskiego nr 4 w Dębicy Tęczowe Nutki muzycznie uczciły nową porę roku. Na to wielkie wydarzenie grupa czwarta zaprosiła seniorów z Domu Dziennego Pobytu Senior Plus z ulicy Mościckiego. Występ zauroczył wszystkich.
Szukamy wiosny.
Chcemy powitać wiosnę, ciepło i gorąco.
Że szukamy wiosny. W końcu ta wiosna zawita. Pod koniec będzie taniec i kończymy całe przedstawienie.
Ja lubię występować o wiosnie. Ja lubię dużo występować. Bardzo się cieszę, że będziemy występować dla seniorów.
A jak się przygotowujemy, to zawsze jest tak fajnie. Jak się przygotowujemy, a jak jest już występ, to jest jeszcze fajniej.
Bardzo dobrze się cieszę, mam swoje, ja już nie mam takich, ja już mam prawnuki. Troje prawnuków już do szkoły chodzą, a ja bardzo lubię dzieci i cieszę się z tego, że tutaj właśnie nas zapraszają i my tutaj możemy przyjść i zobaczyć.
Tak, bardzo fajnie. Do mnie też przychodzą wnuki, to tak się cieszę.
Cieszy nas bardzo za zaproszenie, że są tacy jeszcze tutaj dzieci i są ich opiekunowie. No, zadowoleni jesteśmy z tego wszystkiego.
W tym roku szkolnym tematem przewodnim w Tęczowych Nutkach są emocje.
Realizując tą tematykę emocji i wartości, prowadzimy szereg działań w naszym przedszkolu i dlatego też z tej okazji jest dzisiejsze spotkanie. I poprzez takie spotkania uczymy dzieci i kształtujemy takie właściwe postawy, tak, tolerancji, szacunku. Chcemy, żeby dzieci też odczuwały różnego rodzaju emocje, żeby się cieszyły na takie spotkania, żeby po prostu te emocje, które w nich są, żeby mogły być uwydatniane. Te emocje udzielają się nie tylko dzieciom, ale również i dorosłym, gościom naszym, tutaj i pracownikom również. Także uważam, że takie spotkania są naprawdę bardzo pomocne i mają takie działanie wychowawcze dla naszych dzieci i nie tylko.
Uroczy występ to nie koniec niespodzianek przygotowanych przez zdolnych przedszkolaków. Maluchy obdarowały wszystkich gości upominkami. Każdy otrzymał wielkanocny stroik. Spotkanie zakończyła wspólna rozmowa przy kawie, herbacie i ciasteczku.
Się domy, jesień wymazane, ładne słowo. I tak kończymy nasze spotkanie. Każdy zna już odpowiedź na główne pytanie. Za udział w programie serdecznie dziękujemy i o pochlebne recenzje apelujemy.